Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Was na film o materacach trekkingowych. Nic tak nie pomaga w regeneracji w terenie jak dobry sen. Teraz w naszej ofercie pojawiły się materace, które pozwolą komfortowo przespać noc. Są lekkie i łatwe do napompowania. Dzięki strukturze połączonych wielokątów do pełnego napompowania materaca wystarczy od 10 do 12 wydechów. Materace AIRMAT marki Hitec osiągają grubość 4 cm, a ARIES od Elbrusa aż 6 cm, co wystarczy, by zapewnić odpowiedni komfort spania. Dodatkowo materac ARIES wyposażony jest w zintegrowaną poduszkę. W napompowaniu pomaga też dwustopniowy zawór powietrza. Pierwsza część, zwrotna, przepuszcza je tylko do środka. Nie zacznie więc uciekać, gdy na chwilę przerwiemy pompowanie. Druga część to zawór w pełni otwarty i służy do wypuszczania powietrza z materaca. Na obrzeżach zamontowano spięcia pozwalające na połączenie dwóch lub więcej materacy, co ogranicza ryzyko przemieszczania się w nocy któregoś z nich. Zatrzaski przydadzą się też przy składaniu materaca. Żeby uzyskać ciasny rulon, który zmieści się do pokrowca, musimy przede wszystkim dokładnie opróżnić go z powietrza. Następnie materac złożony na pół składamy ponownie na pół i ciasno zwijamy. Zamknięte zatrzaski zapobiegną rozsuwaniu się materiału. Podczas zwijania w materacu nadal może pozostać resztka powietrza. Dlatego zwijamy go zawsze w kierunku otwartego zaworu. Po złożeniu wystarczy zapakować go do pokrowca. Materace trekkingowe to świetna alternatywa dla klasycznych karimat i mat samopompujących. Wrzucając do plecaka niewielki woreczek ważący nieco ponad pół kilo, zapewniamy sobie porządną regenerację podczas snu. Ofertę znajdziecie w linku pod filmem.